Niektórzy czekali na ten moment już od pierwszego września, ale upragnione ferie nareszcie nadeszły. W miejskich placówkach odbywają się różnorodne zajęcia. Jedną z atrakcji były warsztaty z alpakami w Miejskiej Bibliotece Publicznej przy ulicy Mikołowskiej. Co w tych zwierzętach jest tak niezwykłego?
Wszystko. Począwszy od wyglądu, ja się zakochałam w ich oczach i w mięciutkiej wełence, której dotyk naprawdę dla mnie jest magiczny. Mają też łagodne, przyjazne usposobienie, są bardzo ciekawskimi, mądrymi zwierzętami, sprytnymi.
Są słodkie.
Tak mówią świeżo upieczeni specjaliści od alpak, które zagościły dziś w bibliotece. Ale to nie jedyne wydarzenie przygotowane przez miejskie filie.
Właściwie wszystkie placówki na terenie miasta Mysłowice w różnych dzielnicach realizują różne zajęcia, czy to plastyczne, czy czytelnicze dla dzieci pozostających w okresie ferii zimowych w mieście. Jutro mamy kolejny jakby taki panel ze zwierzątkiem, bo jutro pojawi się pies. W filii numer siedem przy ulicy Oświęcimskiej będziemy mieć warsztaty dogoterapeutyczne, które będzie prowadziła pani dogoterapeutka i oligofrenopedagog z firmy Pomocne Łapki.
Ferie to także okazja do odkrywania nowych rzeczy. Muzeum Miasta Mysłowice nadal zaprasza grupy zorganizowane na warsztaty edukacyjne i zwiedzanie wystawy z Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Oprócz warsztatów plastycznych prowadzonych przez dyrektora Adama Plackowskiego przygotowaliśmy również ofertę zajęć dydaktycznych dla grup zorganizowanych zatytułowanych Ważone, mierzone, liczone, gdzie uczestnicy poznawać będą różne sposoby obliczania, mierzenia, ważenia przez wieki. Będziemy również zwiedzać wystawę, która przyjechała do nas z Krakowa, z Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Na zajęcia plastyczne w muzeum miejsca się już skończyły, ale placówka ma także inne propozycje. Co ważne, muzeum organizuje zajęcia wyłącznie dla grup zorganizowanych.
Jest oczywiście możliwość zapisu wcześniej telefonicznie. Tutaj jest działem merytorycznym. Proszę kontaktować się.
Mysłowicki Ośrodek Kultury? Miejsca na zajęcia rozeszły się błyskawicznie, nic dziwnego, dzieje się tam naprawdę dużo. W MOSiR można jeszcze znaleźć wolne miejsca na wybrane atrakcje. Nadal możecie zapisać się na naukę jazdy na łyżwach dwudziestego czwartego, dwudziestego szóstego i dwudziestego ósmego lutego, wyjazd na narty dwudziestego ósmego lutego oraz maraton fitness pierwszego marca. Szczegóły znajdziecie na stronach internetowych poszczególnych instytucji oraz na i t v m kropka p l.